Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Pabiański, jestem starszym menedżerem w dziale doradztwa podatkowego firmy PwC. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa warsztat podatkowy, który odbędzie się w ramach tegorocznego kongresu Body Life. Warsztat odbędzie się 23 listopada o godzinie 10 i poświęcony będzie zagadnieniu możliwości stosowania obniżonej stawki 8% VAT dla usług świadczonych w branży fitness. Podczas warsztatu postaram się Państwu przybliżyć historię tematu, uwzględniając zmiany legislacyjne z 2011 roku oraz podejście prezentowane na przestrzeni ostatnich lat przez polskie organy podatkowe i przez polskie sądownictwo. Warsztat skoncentruje się także na próbie ustalenia, czy i w jaki sposób można podjąć próbę bezpiecznego odzyskania podatku nadpłaconego w przeszłości. Pamiętajmy, że zagadnienie jest dynamiczne, kolejne miesiące przynoszą kolejne ciekawe rozstrzygnięcia i należy spodziewać się, że temat będzie nadal aktualny dla branży pod koniec 2014 roku. Jeżeli chcielibyście Państwo podyskutować, posłuchać o tym zagadnieniu, serdecznie zapraszam. Kongres Body Life, 23 listopada 2014. Dziękuję.